Witajcie, powoli kończy się październik, a to oznacza, że już niedługo 11 listopada i Święto Niepodległości Polski, a w Warszawie odbędzie się Marsz Niepodległości. Chciałbym Was gorąco zachęcić do tego, żebyście włączyli się w obchody Święta Niepodległości, być może w swoich miastach, tam gdzie mieszkacie, a jeżeli możecie, żebyście też przyjechali i wzięli udział w Święcie Niepodległości w Warszawie. Zawsze od 2010 roku największym wydarzeniem w Warszawie w Dniu Święta Niepodległości jest właśnie Marsz Niepodległości. To wydarzenie, które pozwoliło rozkręcić obchody Święta Niepodległości do niespotykanej wcześniej skali. Udało się zorganizować w Polsce największą patriotyczną manifestację w Europie. Manifestację ludzi, którzy czują się Polakami, są z tego dumni, chcą, żeby państwo polskie było niepodległe, chcą korzystać ze swoich praw obywatelskich i niezależnie czy rząd temu sprzyjał, czy nie sprzyjał, maszerowali, przyjeżdżali z biało-czerwonymi flagami, organizowali wyjazdy, wpłacali pieniądze po to, żeby tą imprezę sfinansować. To jest prawdziwe, oddolne wydarzenie organizowane przez zwykłych Polaków dla Polaków, którzy są dumni ze swojej ojczyzny. Spotkajmy się tak jak co roku 11 listopada na ulicach Warszawy. A jeżeli z jakichś względów nie możecie przyjechać, pokażcie swój patriotyzm, włączając się w lokalne obchody. Niech Święto Niepodległości będzie tym wyjątkowym dniem w roku, kiedy nawzajem pokazujemy swój patriotyzm, przekazujemy te wartości, które są dla nas najdroższe i najważniejsze i też mamy okazję na ulicy policzyć się, zobaczyć, że Polacy, którzy są przywiązani do Polski, są w naszym kraju większością.